Prezydent Stanów Zjednoczonych Donald Trump uhonorował poległych żołnierzy amerykańskich ceremonią na Cmentarzu Narodowym w Arlington w Dniu Pamięci. Ceremonia rozpoczęła się od złożenia wieńca przy grobie nieznanego żołnierza, co jest ponurą tradycją prezydentów Stanów Zjednoczonych. Następnie wiceprezydent J D Vance i sekretarz obrony Pete Hegseth oddali salwę honorową, aby upamiętnić wysiłki i poświęcenia członków amerykańskiej armii.
America's best and America's bravest have fought, bled, and died so that we could pick up the torch of liberty, raise it high, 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 and carry it onward to places they could never have dreamed of before. Today we honor their memory.
Podczas przemówienia Trump opowiedział historię niektórych żołnierzy i zaprosił ich krewnych i rodziny do podzielenia się wspomnieniami. Ale przemówienie szybko stało się polityczne, gdy prezydent Stanów Zjednoczonych odniósł się do swojego poprzednika Joe Bidena.
Their valor gave us the freest, greatest, and most noble republic ever to exist on the face of the earth, a republic that I am fixing after a long and hard four years. That was a hard four years we went through. Who would let that happen? People pouring through our borders unchecked.
Przewodnicząca Parlamentu Europejskiego Roberta Metsola również upamiętniła tę okazję. W poście na X Metsola doceniła wysiłki żołnierzy, które doprowadziły do utrzymania pokoju i wolności w Europie oraz wyraziła wdzięczność za ich poświęcenie.